Średniowiecze było epoką, gdzie wzorem do naśladowania był duchowny i rycerz. Oba te stany zostały połączone w idei mnichów rycerzy stających do obrony grobu Chrystusowego. Potężna twierdza w Malborku jest dowodem ich znaczenia w wiekach średnich. Gdy w Europie zakony rycerskie kojarzy się głównie z czasem wypraw krzyżowych, w Polsce łączone one są z trwającym prawie 3 wieki konfliktem polsko-krzyżackim. Rozpoczął się on 770 lat temu w ziemi chełmińskiej.
Sprowadzeni przez księcia mazowieckiego Konrada rycerze krzyżaccy w ciągu niespełna 200 lat zdołali stworzyć jedno z najsilniejszych państw ówczesnej Europy. Niemal natychmiast dochodzi do konfliktu z powstającym i umacniającym się Królestwem Polskim. Ten toczony przez następne wieki spór, zakończony dopiero w czasach nowożytnych, stał się podstawowym problemem polskiej historii w wiekach średnich.
Myślę, że w świadomości wielu Polaków dzieje zakonu krzyżackiego sprowadzone są jedynie do problemu rywalizacji polsko-niemieckiej. Nie dziwi to, zważywszy, że ukształtowały ją wydarzenia XIX wieku. Sądzę natomiast, że niewiele osób zastanawia się nad fenomenalną organizacją i sprawnością tej specyficznej religijno-militarnej organizacji, jaką był Zakon Rycerzy Najświętszej Maryi Panny Domu Niemieckiego. Panie profesorze, zakony rycerskie wyrosły w epoce wypraw krzyżowych. Jakie były przyczyny tych wypraw i czym różniły się te właśnie zakony od innych zakonów, które dotąd w Europie chrześcijańskiej istniały?
Idea wypraw krzyżowych bierze się z pielgrzymek do grobu Chrystusa w Jerozolimie, ponieważ dostęp do Jerozolimy w pewnym momencie został zahamowany przez okupację przez Arabów, następnie przez Turków, Saracenów. Wobec tego w roku 1096 papież ogłosił wielką wyprawę krzyżową w celu wyzwolenia grobu Chrystusa i udostępnienia w ten sposób chrześcijanom wolnej drogi do pielgrzymek. W roku 1099 Jerozolima została zajęta, utworzono tam królestwo jerozolimskie, chrześcijańskie i droga do pielgrzymek została otwarta. Ale niemniej właśnie wskutek sąsiedztwa saraceńskiego w dalszym ciągu ludzie byli narażeni na rozmaite przeszkody, prześladowania, a przede wszystkim chodziło o to, żeby zapewnić tym, którzy pielgrzymują do Jerozolimy, opiekę przed napadami zewnętrznymi, a następnie główna idea to był szpital. Zakon rycerski Krzyżaków jako zakon rycerski powstał dopiero w roku 1198. A więc już wtedy, kiedy było widać, że sama szpitalna idea nie wystarczy, wtedy on się przekształcił na zakon rycerski i skierował się na całkowicie nowe tereny, gdyż właśnie ta cała tak zwana Baltyka, to znaczy kraje bałtyckie były jeszcze pogańskie i tutaj skierowano ich, ten zakon krzyżacki dla wspomożenia misji chrześcijańskiej, którą od 1206 roku zakon cysterski prowadził na terenie Prus.
Według zapisu średniowiecznej kroniki niemieckiej, gdy w 1291 roku upadała Akka, ostatni bastion chrześcijański w Palestynie, przyszły wielki mistrz krzyżacki Konrad von Feuchtwangen miał powiedzieć, że za niepowodzenie rycerzy zakonnych w Ziemi Świętej zemszczą się oni na poganach w Prusach i na Litwie.
Gdy w 1226 roku książę Konrad Mazowiecki osadzał w ziemi chełmińskiej rycerzy zakonu Szpitala Najświętszej Marii Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie, był przekonany o tym, że obronią oni jego księstwo przed najazdami pogańskich plemion pruskich. Rychło jednak okazało się, że niemieccy rycerze, korzystając z rozległych kontaktów swego wielkiego mistrza Hermana von Salza, wyjednali u cesarza Fryderyka II i papieża Grzegorza IX pozwolenie na zbudowanie pod ich opieką własnego państwa. Mając tak możnych protektorów, pierwszy mistrz krzyżacki w ziemi chełmińskiej, Hermann von Balk, już w latach 30. XIII wieku rozpoczął systematyczny podbój Prus. Dbając o gospodarczy rozwój kraju, założył takie centra handlowe jak Elbląg czy Królewiec.
Ostateczny podbój ziem pruskich zakończył się w 1283 roku. W ciągu 50 lat Krzyżacy wchłonęli także dwa konkurencyjne zakony rycerskie, braci Dobrzyńskich i kawalerów mieczowych. Podjęli też nieudaną próbę podboju ziem ruskich, zakończoną klęską na zamarzniętym jeziorze Pejpus zimą 1242 roku. Będąc społecznością rycersko-mniszą, dla której racją istnienia była walka z poganami, zwrócili swą ekspansję na Pomorze, aby uzyskać połączenie ze swymi komturstwami w Niemczech. Okazja do działania nadarzyła się w roku 1308, kiedy to zajęty problemami zjednoczenia państwa Władysław Łokietek zwrócił się do władz zakonnych z prośbą o usunięcie okupujących Gdańsk Brandenburczyków. Choć bracia zakonni uczynili zadość prośbie Łokietka, po wykonaniu zadania zamiast zwrócić miasto prawowitym właścicielom, anektowali je do swego młodego państwa. Symbolem jego siły i trwałości stało się przeniesienie siedziby zakonu z Wenecji do Malborka, którego dokonano w listopadzie 1310 roku.
Panie profesorze, we wstępie do swojej książki poświęconej dziejom Zakonu Krzyżackiego napisał pan, że 1000 rycerzy krzyżackich utrzymywało w karności prawie 500 000 poddanych. Jakie były tego przyczyny? Dobra organizacja czy jeszcze jakieś inne motywy?
To była świetna organizacja, mianowicie jeżeli sobie przypomnimy wzory, któreśmy wszyscy sami jeszcze przeżyli, to jest państwa kolonialne, to widać było, jak państwa kolonialne w Afryce, w Azji, jaką małą ilością ludzi były zarządzane. I państwo krzyżackie w Prusach było właśnie takim typowym tworem kolonialnym, to znaczy całkowicie obcym środowisku. Zorganizowali oni tę okupację natury militarnej, utworzyli komturstwa i w każdej siedzibie komtura znajdowało się około 12 rycerzy. Ale ci rycerze, tych 12 rycerzy w każdym tej komturstwie miały oczywiście powiązania z Niemcami, z tymi baliwatami niemieckimi i stamtąd przychodziła główna obsada tej służby rycerskiej, bo oprócz tych zakonników w pełnym tego słowa znaczeniu istnieli giermkowie, cała istniała służba, a więc ci rycerze stanowili tylko elitę okupacyjną, byśmy powiedzieli zarząd komturstw. Natomiast w ich otoczeniu znajdowała się jeszcze znacznie inna, większa gromadka ludzi. Następnie
Czy właśnie temu możemy zawdzięczać to, że Krzyżacy prowadzili swój podbój i opanowywali ziemię tak szybko właśnie tej organizacji?
tak, ale to nie był jedyny moment, dlatego że tak jak wyprawy krzyżowe, które kierowały się do Jerozolimy, tę główną siłę zbrojną stanowiły wielkie wyprawy krzyżowe rycerstwa, które dokonywały właśnie wyzwolenia Palestyny, Tak samo na terenie Prus, dokąd Krzyżacy się w roku 1230 przenieśli ostatecznie, stworzyli tę swoją nową kolonię tutaj na tym terenie, który nas interesuje, to od samego początku byli wspomagani przez książąt polskich, przez Konrada Mazowieckiego, przez innych książąt polskich, którzy pomagali podbijać Prusów. I następnie przez wielkie wyprawy krzyżowe organizowane z samych Niemiec, a więc z Turyngii, z Saksonii, z Nadrenii. Razem z tymi zakonnikami przychodziły duże armie właśnie tego rycerstwa krzyżowego, które zasilało państwo krzyżackie swoimi wyprawami aż do roku 1410.
Następne 150 lat w dziejach Polski to nie tylko walka o odzyskanie utraconych ziem, ale też o odsunięcie dominacji krzyżackiej w tej części Europy. Aby to osiągnąć, zdecydowano się przy tym na takie posunięcia polityczne, które zaważyły na naszych losach w wiekach następnych, gdy o przyczynach ich podjęcia niemal zupełnie zapomniano.
Gdy tylko Władysław Łokietek osiągnął królewską koronę, niemal natychmiast podjął próbę odzyskania utraconego Pomorza. Jednak ani procesy przeciw zakonowi prowadzone na przełomie lat 1320-21, ani nawet militarne zwycięstwo pod Płowcami w 10 lat później nie zapewniły mu upragnionego celu. Te działania kontynuował jego syn i następca Kazimierz Wielki. Kolejne procesy toczone przez niego w latach 30. XIV wieku również nie zapewniły mu sukcesu. Na mocy zawartego z Krzyżakami pokoju w Kaliszu w 1343 roku, choć formalnie zachował swe prawa do Pomorza, praktycznie zrzekł się ich na korzyść zakonu. Taki stan z niewielkimi zmianami utrzymywał się przez następne 4 dziesięciolecia. Wtedy to, po śmierci następcy Kazimierza, Ludwika Węgierskiego, polskie możnowładztwo podjęło rokowania z Litwinami. Inicjatywa ta spotkała się z przychylnością starszyzny litewskiej, bowiem od czasu opanowania przez zakon Pomorza, będące u schyłku ustroju plemiennego państwo pogańskie musiało stawiać czoło potężnej armii krzyżackiej. Wspierały ją dodatkowo liczne rzesze zagranicznego rycerstwa przyciągane tu wizją wzięcia udziału w ostatniej już wyprawie krzyżowej.
Wszystkie te okoliczności sprawiły, że w 1385 roku zawarto w Krewie układ polsko-litewski. Wedle jego założeń oba państwa po uprzednim przyjęciu chrztu przez Litwinów tworzyły unię, zaś władca litewski Jagiełło po przyjęciu chrzestnego imienia Władysław otrzymywał rękę polskiej władczyni Jadwigi. Posunięcie to stworzyło w tej części Europy nową sytuację polityczną. Był to śmiertelny cios wymierzony w ideowe i militarne podstawy egzystencji państwa krzyżackiego.
Jakie znaczenie dla dziejów zakonu miała Unia Polsko-Litewska?
Z tą chwilą, gdy Litwini przyjęli chrzest, przyjęli organizację kościelną z Polski, to wtedy podstawy, jakby to powiedzieć, ideowe zakonu krzyżackiego, jego sens, jego istnienie zostało przerwane i nawet myślano o tym, żeby go przenieść na Podole, a żeby tam właśnie w zetknięciu z Tatarami, Turkami w dalszym ciągu tę misję swoją prowadził.
A w jaki sposób to zniknięcie misyjnego motywu istnienia zakonu odbiło się na jego życiu religijnym? I czy to nie jest tak, że w miejsce właśnie tej działalności misjonarskiej zaczęto budować ideę własnego państwa, ideę państwową?
Życie religijne w zakonie było bardzo proste, surowe. To byli prości rycerze, którzy w istocie rzeczy nie zajmowali się zagadnieniami teologicznymi i piśmiennictwo krzyżackie z tego zakresu jest bardzo biedne. Ale jest rzeczą oczywistą, że po klęsce doznanej w roku 1410 powstał w zakonie, powstał wstrząs. Ale polegał on głównie na tym, że w rokiem 1410 urwał się dopływ krzyżowców z Europy Zachodniej. Do tej pory to byli właściwie, była przewaga tak wielka ich w stosunku do tej ludności litewskiej, żmudzkiej, że to był taki, była jakby to powiedzieć, takie wyprawy, to się nazywało rajzy w takim typowym języku ówczesnym krzyżackim. No to oni sobie z tego robili właśnie takie wyprawy natury przygodowej, typowo rycerskiej. Natomiast już w początkach XV wieku Kartuzi dostrzegali u Krzyżaków pierwsze przejawy właśnie tego osłabienia, tej spoistości zakonnej, odstępstwa od reguł zakonnej i zaczyna się właśnie powolny rozkład tej instytucji jako wspólnoty religijnej. I to nie tylko na terenie Prus, ale też i na terenie Niemiec, bo tam w dalszym ciągu istniały te wielkie, wielkie baliwaty, które stanowiły właśnie główny dopływ, gdyż trzeba zrozumieć istotę rzeczy. Przecież żaden z tych zakonników nie mógł jako zakonnik, jakby to powiedzieć, przyczynić się do pomnożenia tej bazy ludnościowej, demograficznej. A więc oni musieli się rekrutować z rycerstwa niemieckiego, które stale przybywało na teren Prus. A więc I gdy się rozpatruje dzieje zakonu krzyżackiego, to o tym stale trzeba pamiętać, że to jest organizacja typu kolonialnego, która odnawia się bezustannie z ojczyzny. Ona ma bezustanny kontakt z Niemcami. I dlatego też dla zakonu krzyżackiego tak niesłychanie rzeczą ważną było utorowanie sobie drogi na zachód. Zajęcie Pomorza w roku 1308-1309, które ostatecznie pozwoliło im przenieść siedzibę do Malborka, było właśnie podyktowane tym, że chodziło o to, żeby uzyskać bezpośrednie połączenie z tymi baliwatami niemieckimi. I okres największego rozwoju zakonu krzyżackiego przypada na wiek XIV, kiedy właśnie to połączenie oni bezpośrednio otrzymali.
Z chwilą zawiązania Unii Polsko-Litewskiej stało się jasne, że ostateczna konfrontacja nowego państwa z siłami zakonu jest tylko kwestią czasu. Miało być to przy tym jedno z największych zmagań ówczesnej Europy. Naprzeciw ogromnego państwa polsko-litewskiego stawała organizacja co prawda nieliczna, ale świetnie zorganizowana i dysponująca olbrzymim potencjałem militarnym.
Państwo krzyżackie było wówczas bardzo silne. Chronione systemem licznych zamków fortec nie obawiało się o bezpieczeństwo swych granic. Świetnie zorganizowany system finansów i zaopatrzenia praktycznie zapewniał nieprzerwany dopływ środków do prowadzenia wojny. Siły zbrojne zakonu, złożone głównie z ciężkiej, świetnie wyszkolonej jazdy wspieranej przez piechotę złożoną z niższych sług zwanych knechtami, stanowiły jedną z najświetniejszych armii ówczesnych czasów. Dodatkowym wsparciem dla niej był zaciągający się na służbę krzyżacką kwiat rycerstwa europejskiego, przyciągany tu wizją wielkiej przygody i wzięcia udziału w wojnie z poganami. Symbolem krzyżackiej potęgi stał się zamek malborski. Tu właśnie został wybrany w roku 1407 nowy wielki mistrz Ulryk von Jungingen, z którym 3 lata później Władysław Jagiełło walczył na polach Grunwaldu.
Losy państwa krzyżackiego przesądzone zostały 15 lipca 1410 roku na polach Grunwaldu. I choć w dotychczasowej formie istniało ono jeszcze przez ponad 100 lat, zdawano sobie sprawę z jego ostatecznego upadku.
Wiktoria Grunwaldzka nie została przez Polaków należycie wykorzystana. Rezultatem zawartego w 1411 roku pokoju w Toruniu było jedynie nałożenie odszkodowań na pokonanych. Nie przeszkodziło to Krzyżakom w odbudowaniu potęgi. Dzięki temu zakon był zdolny do prowadzenia kolejnych wojen z Polską. W 1440 roku mieszczanie pruscy powołali tzw. Związek Pruski dla obrony swych praw przed urzędnikami krzyżackimi. Gdy w roku 1453 Krzyżacy przystąpili do jego likwidacji, członkowie zwrócili się do Kazimierza Jagiellończyka z prośbą o ochronę. W odpowiedzi na to król dokonał formalnej inkorporacji ziem pruskich. Powstały na tym tle zbrojny spór zwany wojną trzynastoletnią zakończył się w 1466 roku.
Na mocy zawartego w Toruniu drugiego już pokoju, polski monarcha odzyskał utracone przed ponad wiekiem Pomorze i ziemię chełmińską. W XVI stuleciu Zygmunt Stary prowadził kolejną wojnę z Krzyżakami. Trwające ponad 300 lat zmagania dobiegły końca w 1525 roku. Wtedy to wielki mistrz Albrecht Hohenzollern, przyjmując luteranizm, uczynił z ziem zakonnych państwo świeckie i uznał się za lennika Polski.
A jak to się stało, że zakon krzyżacki, który powstał właśnie jako instytucja stricte kościelna, nagle w XVI wieku przechodzi na luteranizm, porzuca wiarę katolicką, przechodzi na inną religię?
Tak. No to właśnie tego się też nie da zrozumieć z tego, co się działo na terenie Prus. Tylko trzeba wrócić do ojczyzny. Mianowicie reformacja zaczęła się w Niemczech i te wszystkie wielkie zakony, właśnie zakony dominikańskie, franciszkańskie i właśnie zakony te rycerskie, one przestały się w tę swoją regułę zachowywać. One wszystkie przeszły, jak to się mówi, na luteranizm. I zaczyna się wielki proces reformacji Kościoła i on tam tkwi, w samych Niemczech, i został stamtąd przeniesiony na teren Prus. I skoro tam właśnie w tych baliwatach niemieckich, jakby to powiedzieć, ustała dopływ rycerstwa zakonnego, no wtedy ci, którzy byli tutaj na terenie Prus, zrozumieli, że po klęsce doznanej w roku 1466 jedyną formą ratunku jest zeświecczenie. To tak to się nazywa fachowo sekularyzacja.
Co można powiedzieć o znaczeniu zakonu krzyżackiego w dziejach Polski?
Więc jak każda taka instytucja, ona ma dwie strony. Jedną przede wszystkim trzeba powiedzieć natury pozytywnej. Mianowicie, gdy się porówna krajobraz kulturalny Prus krzyżackich z sąsiednimi terenami polskimi, to widać olbrzymią różnicę. Mianowicie ci krzyżacy właśnie przez tę sprawną niezwykle organizację, przez sprowadzenie dużych ilości kolonistów niemieckich. Przybyli spod Szwabii, przybywali z Nadrenii, przybywali z Flandrii jako kupcy, jako hanzeaci. Potrafili Krzyżacy z tej krainy, która była bardzo biedna i prymitywna, potrafili stworzyć kraj o wysokich walorach w zakresie kultury materialnej i społecznej. To nie ulega żadnej wątpliwości. Zreformowali całą wieś, zaprowadzili sieć miejską, bo przy tych siedzibach komturów od razu powstawały miasta i targi. I w ciągu dwóch wieków oni zrobili z tego kraju, który był słabo zaludniony, kraj kwitnący pod względem gospodarczym. To była jedna z największych potęg ekonomicznych w tym czasie w Europie Środkowej.
To jest ta jedna strona, a ta druga.
A teraz ta druga to jest natury politycznej. Mianowicie polega ona na tym, że Krzyżacy w pewnym momencie, atakując Litwę, atakując Kujawy, Mazowsze, Wielkopolskę, stanowili zagrożenie dla Królestwa Polskiego, które się w XIV wieku wytworzyły. Ale główny problem, który spowodował, był natury tych olbrzymich przemian ekonomicznych, które się dokonywały współcześnie nie tylko na terenie Prus, ale i w Polsce. Mianowicie w tym czasie w Polsce również kolonizacja na prawie niemieckim w miastach i na wsiach spowodowała ogromny, można powiedzieć w tych kategoriach, duży postęp ekonomiczny. I tą arterią, która umożliwiała, jakby to powiedzieć, skonsumowanie tego dobrobytu, to była droga przez Wisłą, do ujścia Wisły i nawiązania kontaktów z Europą Zachodnią. I na tym tle właśnie powstało główne akcja odzyskania Pomorza w polityce polskiej. I walka o Pomorze staje się właśnie tym głównym motywem, nie o Prusy, bo to były zupełnie odrębne zagadnienia. Natomiast właśnie droga do Gdańska, utorowanie sobie drogi Wisłą, to jest właśnie główny motyw tych walk, które zaczęły się za czasów Władysława Łokietka od 1325 roku aż do 1466, właśnie były związane z tą próbą odzyskania Pomorza i otwarcia drogi przez Bałtyk do Europy Zachodniej. Zakon Krzyżacki po wielkiej tej reformie, w okresie reformacji w niektórych ośrodkach pozostał, na terenie Austrii głównie. Arcyksiążęta habsburscy byli wielkimi mistrzami i został ostatecznie on na terenie Niemiec zlikwidowany w 1809 przez Napoleona. Ale potem się odrodził. I odrodził się i w tej chwili jego główna siedziba znajduje się na terenie Austrii, w Wiedniu. I to jest właśnie najbardziej interesujące, odrodził się na bazie pierwotnego swojego charakteru założycielskiego, mianowicie służby sanitarnej, opiekuńczej, szpitalnej. I to jest główna jego idea.